Dzięki za Twój krzyż, dzięki za zwycięstwo Twe, dzięki, że Twa krew oczyszcza mnie, dzięki za zmartwychwstanie Twe.
Stacja trzecia. Jezus pierwszy raz upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie,
że przez krzyż i mękę swoją odkupiłeś świat.
Upadłeś i powstałeś. Przed Tobą długa droga. Cały czas w milczeniu, ufności, pomimo nieustannego biczowania, szyderstw, poniżenia. Jak wiele czasu tracimy na krzyk i bunt albo na kontemplowanie poczucia krzywdy. Zamknięci w przeżywaniu porażki, nie widzimy nikogo innego prócz siebie. Upadki odsłaniają nasze słabości, więc wywołują obawę przed ewentualnym odrzuceniem ze strony innych. To wszystko nie pozwala szybko powstać. A Ty, Panie, po upadku od razu podniosłeś się o własnych siłach i ruszyłeś dalej.
Co budzi Boży gniew. Dzielny nowy świat w Chrystusie Panu, nowy człowiek powstanie w każdym z nas. Serce wielkie nam daj, zdolne objąć świat. Panie, serce nam daj, mężne w walce ze złem. Serce wielkie nam daj, zdolne objąć świat. Panie, serce nam daj, mężne w walce ze złem.